Bywają takie sytuacje, które trudno nazwać przypadkiem. Kiedy spotykasz kogoś i od razu czujesz dziwną znajomość, której nie da się logicznie wyjaśnić. Kiedy jedna błaha sprzeczka odsłania w tobie emocje, które nie mają nic wspólnego z tą chwilą, tylko z czymś znacznie starszym. Kiedy przyciąga cię osoba, która nie pasuje do żadnego rozsądnego wyboru, a jednak coś w tobie mówi: idź dalej. Kiedy powtarzasz w relacjach ten sam ból, tylko z innymi ludźmi, jakbyś odgrywał tę samą scenę w różnych dekoracjach. Albo kiedy związek kończy się niespodziewanie, ale w środku czujesz, że coś w tobie się domknęło, jakby właśnie po to ta relacja w ogóle przyszła. Jeżeli w którejkolwiek z tych sytuacji znajdziesz choć odrobinę siebie, ten materiał jest dla ciebie. Dziś zajrzymy w miejsca, których zwykle nie dotykamy, gdy myślimy o miłości. Zobaczysz, dlaczego w tradycjach buddyjskich mówi się, że nie wchodzisz w relacje z nowymi ludźmi, tylko z ludźmi, którzy mają w tobie uruchomić coś zapomnianego. Poznasz sens związków, które od pierwszych chwil są intensywne, trudne albo zupełnie nielogiczne. Zrozumiesz, czemu czasem przyciągają cię osoby najbardziej nieodpowiednie. Zobaczysz, jak odróżnić miłość od karmicznego wzorca. I wreszcie dowiesz się, dlaczego niektóre relacje mają trwać długo, a inne tylko chwilę, choć potrafią zmienić cię na całe życie. A teraz przejdźmy do pierwszego rozdziału, w którym zaczyna się najważniejsza część tej historii. Kiedy w tradycjach buddyjskich mówi się, że naczane spotkanie zaczyna się wcześniej, nie chodzi o poetycką metaforę ani o romantyczne gadanie. Chodzi o to, że każda relacja, zwłaszcza ta najważniejsza, wyrasta z czegoś, co zostało zasiane długo przed tym, jak padło pierwsze cześć. Według Zen ludzie pojawiają się w naszym życiu dokładnie w tym momencie, w którym ich obecność ma odsłonić coś, czego sami nie umiemy w sobie zobaczyć. Dlatego czasem wchodzimy w relację z kimś, kto logicznie do nas nie pasuje. Gdybyśmy mieli wybrać idealnego partnera, nie byłby to ten człowiek. A jednak między dwojgiem ludzi pojawia się napięcie, przyciąganie, rezonans, taki, który nie ma sensu, ale jest silniejszy od rozsądku. Buddyści mówią, że to nie chemia, tylko echo czegoś starszego. Spotkanie dawnego wzorca, który czekał na to, by ktoś go poruszył. Zdarza się też tak, że ktoś pojawia się w naszym życiu w najgorszym możliwym momencie, gdy jesteśmy zagubieni, poranieni, bez siły. Paradoksalnie właśnie wtedy los przyprowadza kogoś, kto naciska wewnętrzny guzik, jakiego nie nacisnął nikt wcześniej. Nie dlatego, że ma nas dobić, ale dlatego, że pewne lekcje można zrozumieć tylko wtedy, kiedy jesteśmy wrażliwi, otwarci, nieobronieni. Buddyzm podkreśla, że pierwsze spotkanie wcale nie musi być spektakularne. Czasem relacja zaczyna się od drobnego gestu, zwykłej rozmowy albo pozornie przypadkowego okamięcia spojrzeń.
To, co wygląda jak najmniej znaczący moment, bywa początkiem procesu, który zmieni wszystko. A to, co wydaje się zwykłą znajomością, może okazać się najważniejszą lekcją twojego życia. W buddyzmie nie ma pojęcia druga połówka. Nie dlatego, że bliskość jest nieważna, ale dlatego, że człowiek kompletny nie szuka kogoś, kto ma go uzupełnić. W tradycjach zen mówi się o czymś innym. Każda osoba, która staje się dla ciebie ważna, działa jak lustro. I to nie takie, które pokazuje, jak dobrze wyglądasz w swoim najlepszym świetle, tylko takie, które odsłania miejsca, których w sobie nie lubisz, które pominąłeś albo które przez lata udawałeś, że nie istnieją. Dlatego właśnie w związkach wyłażą na powierzchnię emocje, których sam przed sobą nie potrafiłeś nazwać. Ktoś cię ignoruje i nagle wracają stare rany odrzucenia. Ktoś podnosi głos, a w tobie uruchamia się lęk, który nie należy do tej relacji, tylko do dzieciństwa. Ktoś okazuje dystans, a ty czujesz się tak, jak kiedyś przy kimś, kto nigdy nie dał ci pełnej uwagi. Partner jest tylko wyzwalaczem. Reszta jest już w tobie. Mistrzowie zen tłumaczą to bardzo prosto. To, co cię najbardziej rani w relacji, nie jest nowe. To tylko echo, które wreszcie znalazło odbicie. Innymi słowy, nie reagujesz na człowieka, tylko na historię, którą twoje wnętrze niesie od lat. Gdyby w to miejsce trafiła inna osoba, efekt byłby podobny. To dlatego zmiana partnera nie zawsze rozwiązuje problem. Czasem powtarzasz ten sam scenariusz z nowym imieniem. Największym złudzeniem jest myślenie: on mnie zranił albo ona mnie niszczy. Buddyzm mówi, ta osoba jedynie wydobyła na powierzchnię to, co już w tobie było. To lustro nie zawsze jest przyjemne, ale bez niego nie zobaczysz, co wymaga uzdrowienia. I w tym tkwi największa trudność, ale też największa szansa każdej relacji. Jednym z najbardziej niepokojących doświadczeń w relacjach jest to, którego logicznie nie potrafisz wytłumaczyć. Zdarza się, że spotykasz osobę, o której od początku wiesz, że przyniesie ci więcej zamieszania niż spokoju, a mimo to nie potrafisz się wycofać. Wiesz, że coś nie gra, że nie jesteś gotowy, że to nie powinno się wydarzyć, a jednocześnie czujesz magnes, który ciągnie cię mocniej niż rozsądek. W buddyzmie mówi się, że takie przyciąganie nie zawsze jest znakiem miłości. Często jest sygnałem nieprzepracowanego wzorca, który szuka rozwiązania. Mistrzowie zen tłumaczą to tak. To, co przyciąga najsilniej, nie musi być dobre. Czasem jest po prostu najgłębiej znane. I to jest klucz. Nie przyciąga nas to, czego potrzebujemy. Często przyciąga nas to, co jest zakorzenione najgłębiej w naszej historii, nawet jeśli ta historia jest bolesna. Dlatego osoba, która rani, potrafi przyciągać bardziej niż ta, która daje spokój. Dlatego chaos może wydawać się ekscytujący, a stabilność nudna.
Nie chodzi o jakość relacji, chodzi o echo, które w nas rezonuje. Bywa tak, że dwie osoby nie pasują do siebie prawie w żadnym obszarze. Temperament, cele, wartości, wszystko inne. A jednak wystarczy jedno spojrzenie, jedno zdanie, jeden gest i coś w środku natychmiast się porusza. Buddyzm mówi, że takie nagłe rozpoznanie często pochodzi z pamięci, którą niesie nie ciało, lecz świadomość. Związek, który zaczyna się zbyt gwałtownie, zbyt intensywnie, może być kontynuacją czegoś przerwanego. Nie nowym początkiem, tylko powrotem do dawnego długu lub dawnego ślubu, który nie został domknięty. Silne przyciąganie nie jest więc dowodem na to, że to jest to. Czasem jest ostrzeżeniem, że twój system rozpoznaje nie miłość, ale wzorzec. I dopóki tego nie zauważysz, ten wzorzec będzie wybierał za ciebie, zamiast ciebie wskazywać drogę. Jednym z najbardziej bolesnych odkryć w relacjach jest to, że możesz zmieniać partnerów, miasta, a nawet całe swoje życie, a i tak wrócisz do tego samego punktu, tylko z inną twarzą po drugiej stronie. W buddyzmie mówi się, że dopóki nie przerwiesz wewnętrznego wzorca, dopóty będzie on wracał jak fala, która nigdy nie przestaje bić o brzeg. Czasem subtelnie, czasem brutalnie, ale zawsze konsekwentnie. Możesz zauważyć, że wchodzisz w relacje, w których znów brakuje ci uwagi. Albo znów czujesz się ignorowany. Albo znów trafiasz na kogoś emocjonalnie nieobecnego, nawet jeśli przysięgałeś sobie, że tym razem będzie inaczej. I wtedy pojawia się gorzkie pytanie, dlaczego znowu to samo? Buddyści odpowiadają prosto, bo nie zmieniłeś jeszcze w sobie tego, co ten wzorzec przyciąga. Wzorzec działa jak wewnętrzny sygnał radiowy. Wysyła komunikat, którego nawet nie słyszysz, a jednak inni ludzie reagują na niego natychmiast. Jeżeli nosisz w sobie ranę odrzucenia, przyciągniesz kogoś, kto ją powtórzy. Jeżeli nosisz w sobie lęk przed bliskością, trafisz na kogoś, kto będzie cię nieświadomie dystansował. Jeśli boisz się porzucenia, zwiążesz się z kimś, kto nie potrafi zostać. Nie dlatego, że świat jest okrutny, dlatego, że świat odbija to, co w tobie niewidoczne. W praktykach zen powtarza się jedno zdanie. To, czego nie uzdrowisz, wróci do ciebie w nowej formie. I to wraca, w nowych twarzach, w nowych okolicznościach, z inną intensywnością, ale zawsze z tym samym rdzeniem. To właśnie dlatego zmiana partnera czasem nic nie daje. Bo problem nie siedzi w partnerach, tylko w historii, którą nosisz w sobie i której jeszcze nikt nie pomógł ci domknąć. Powtarzalność nie jest więc znakiem pecha. Jest wskazówką.
Jest mapą. Jest sygnałem, że coś w twoim wnętrzu domaga się uwagi. Że przyszedł moment, żeby przestać uciekać i zacząć słuchać tego, co mówi twoja własna cisza. Nie wszystkie relacje w naszym życiu rodzą się z bólu, impulsu czy karmicznego wyrównania. Buddyzm pokazuje również inne oblicze ludzkich spotkań, te, które wynikają z wdzięczności, dawnego dobra, niespełnionej troski albo wspólnej misji. To są związki, które nie przychodzą, by kruszyć stare rany, lecz po to, by pomóc obojgu wejść na wyższy poziom świadomości. Mówi się, że w niektórych relacjach odnajdujemy ludzi, którzy byli dla nas ważni wcześniej, nie dlatego, że coś zawaliliśmy, ale dlatego, że kiedyś dali nam coś bezinteresownie. Pomoc, wsparcie, ocalenie, obecność. Coś, co nasza świadomość zapamiętała jako dobro, a co teraz chce odwzajemnić. Taki związek może wyglądać spokojniej, dojrzalej, mniej dramatycznie. Nie ma w nim przymusu ani nagłych zwrotów akcji. Jest szacunek, ciepło, czasem trudna szczerość, ale nie chaos. To relacje wdzięcznościowe, w których dusze spotykają się ponownie, by dokończyć coś dobrego, nie coś bolesnego. Jest też druga grupa, związki dharma, o których mówią mistrzowie zen. To relacje, które powstają po to, by dwie osoby mogły razem coś stworzyć, ulepszyć, zmienić. Nie przez siebie, ale dla świata. To pary, które nie tylko kochają, ale też niosą wspólny kierunek. Kiedy takie dwie osoby się spotykają, pojawia się w relacji dziwny spokój, nawet jeśli życie dookoła jest burzliwe. Bo najważniejsze jest to, że maszerują w tę samą stronę, z podobną świadomością i podobną odpowiedzialnością za własne emocje. Takie związki nie są spektakularne jak filmowy romans. Są stabilne jak dobre rzemiosło, powolne, cierpliwe, oparte na współtworzeniu. Nie mają być fajerwerkami. Mają być przestrzenią, w której można oddychać głębiej. Buddyzm mówi, że to właśnie te relacje są najbardziej wartościowe, bo nie powstają ani z ran, ani z lęków, ani z karmicznego długu. Powstają z dojrzałości. A dojrzałość to najczystsza forma miłości, jaka istnieje. W zachodnim świecie zakończenie związku najczęściej postrzega się jak porażkę. Jak sygnał, że coś poszło nie tak, że ktoś zawiódł, że obietnice nie zostały dotrzymane. W buddyzmie perspektywa jest zupełnie inna. Związek kończy się wtedy, gdy wykonał swoją pracę. Nie wtedy, gdy para przestaje się kochać, nie wtedy, gdy pojawia się konflikt, ale wtedy, gdy lekcja, którą relacja miała przynieść, została już odrobiona. To moment, w którym energia przestaje płynąć, bo nie ma już czego wyciągać na powierzchnię. Czasem ta lekcja jest prosta, nauczyć się otwierać serce. Czasem brutalnie trudna, nauczyć się odejść. Czasem polega na tym, by zaufać, a czasem na tym, by zaufać.
Sobie. Związki karmiczne mają to do siebie, że kiedy kończą swoją misję, czujesz coś bardzo charakterystycznego. Nie tylko ból rozstania, ale też dziwne uczucie domknięcia. Jakby część ciebie wiedziała, to nie mogło trwać dłużej, bo już zrobiło swoje. To uczucie nie oznacza braku miłości. Oznacza, że dalsze trwanie byłoby tylko powtarzaniem tej samej historii. Mistrzowie Zen lubią powtarzać, to co nie ma już czego uczyć, zaczyna cię więzić. I właśnie dlatego ludzie tak często przeceniają sam fakt bycia razem. Zostają ze strachu, z przyzwyczajenia, z poczucia obowiązku, z lęku przed samotnością. Ale buddyzm mówi jasno, jeśli relacja jest żywa, prowadzi do wzrostu. Jeśli jest martwa, prowadzi do utknięcia. A utknięcie jest jedną z najboleśniejszych form cierpienia. Największym aktem miłości bywa czasem odejście. Nie dlatego, że kogoś porzucasz, ale dlatego, że kończysz cykl, w którym obie osoby utknęły. Czasem trzeba zamknąć drzwi, żeby nie powtarzać wciąż tej samej lekcji. Czasem trzeba przestać walczyć, żeby naprawdę zrozumieć. I czasem trzeba pozwolić komuś odejść, żeby oboje mogli wreszcie zacząć żyć tam, gdzie prowadzi ich ich własna droga, a nie ich rana. Kiedy patrzysz teraz na swoje relacje, te obecne i te dawno zakończone, spróbuj spojrzeć na nie nie jak na błędy, pomyłki czy zbiegi okoliczności, ale jak na fragmenty większej układanki. Każdy człowiek, którego wpuściłeś do swojego świata, coś w nim odsłonił. Jedni pokazali ci, jak potrafisz kochać, inni, jak bardzo potrafisz się bać. Jedni byli ciepłem, inni byli lustrem, a jeszcze inni byli burzą, która miała cię wreszcie obudzić. W tradycjach buddyjskich nie mówi się, że masz żyć bez cierpienia. Mówi się, żebyś cierpienia nie marnował, bo ono mówi o tobie więcej niż wszystkie komplementy świata. Każda relacja, która cię złamała, zostawiła też wskazówkę. Czego jeszcze w sobie nie widzisz? Czego się boisz? Co wciąż próbujesz ukryć? Każda relacja, która dała ci spokój, pokazała, do czego tak naprawdę jesteś zdolny, kiedy przestajesz uciekać przed sobą. Najważniejsze pytanie nie brzmi więc, dlaczego on, ani dlaczego ona. Najważniejsze pytanie brzmi, co ta osoba we mnie poruszyła i po co? Bo jeśli zrozumiesz sens tej lekcji, przestaniesz przyciągać ból. Przestaniesz powtarzać stare wzorce. Przestaniesz traktować przypadek jak przypadek. A kiedy w końcu spotkasz kogoś, kto nie wywołuje w tobie burzy, tylko ciszę, w której wreszcie możesz usłyszeć siebie, rozpoznasz to. Nie dlatego, że będzie idealnie, ale dlatego, że będzie prawdziwie. Jeśli ten film coś w tobie poruszył, zostaw komentarz i podziel się swoimi przemyśleniami. A jeśli chcesz wejść głębiej w temat emocji i odporności psychicznej, kliknij w miniaturę, która pojawia się teraz na ekranie. Tam czeka kolejny krok na twojej drodze. Do usłyszenia.